Cezary Janowski. Pan Piotr Kreblewski?
Kneblewski.
Kneblewski, przepraszam pana bardzo, to jest dopisane ręcznie. Stawił się świadek Piotr Kneblewski. Proszę Państwa, mamy zatem jeden zasadniczy problem. Nie mamy oskarżyciela publicznego. Zarządzam 5-minutową przerwę celem ustalenia, dlaczego nie ma oskarżyciela publicznego. Proszę wszystkich o opuszczenie sali i zaczekanie na korytarzu przedstawicieli mediów również.
Ale
Pani Agnieszko, pani pójdzie do Marty i ustali, a jeżeli tak, to niech da pani numer telefonu i trzeba ustalić, co się stało.
Bo na pewno te wakacje szły. Bo te wakacje na pewno szły tam, wiesz, listopad, grudzień, styczeń, luty.
Aż mi się nasuwa jedno brzydkie powiedzenie.
No.
Nie mogę. Ze względu na to, że jesteście wrażliwymi kobietami, nie mogę go.